Gdzie takie normalne płytki można kupić?
W Castoramie chyba. Ja poszukam na internecie, a dziś przyjdzie ten pan.
Jak to stoi tyle w lodówce, to jest dobre?
Ja też nie wiem.
Tu jest trochę kapusty.
Czekaj, Sonic. Muszę cię spryskać lawendą, żeby cię kleszcze nie gryzły. A zatem klasycznie po rabczańsku nie spałem za dobrze, żeby nie powiedzieć, że w ogóle nie spałem. Do 7 rano nie jestem w stanie zasnąć, potem sobie spałem się parę godzin. Późno wstałem, ale przynajmniej zażyłem odrobinę odpoczynku. Chodź, Pipek, ty jesteś już cały brudny. Dobra, trzeba naprawić te szyby. Tu mama nie zamknęła i wybiła się szyba, więc jedna i druga. Docelowo chciałem usunąć cały ten stary warsztat po tacie. To było w sumie jedno z moich takich marzeń. To by było fajne pozbycie się problemu, bo to jednak więcej syfu z tego jest niż pożytku. Non stop tu sprzątam i non stop tu jest syf. Nie wiem, czy to marzenie mojego taty, czy co. Na pewno jakiś pomysł na biznes. Dla mnie, mimo że zupełnie nie znam tej historii w szczegółach, no to taki jakiś symbol transformacji i lat 90., kiedy wiele ludzi próbowało zaistnieć na rynku ze swoimi przedsiębiorstwami. No, tacie chyba nawet nieźle szło. Nie znam tej historii, tata zawsze opowiada tylko jakieś fragmenty, że go gdzieś tam wyruchali na hajs. Fakty są takie, że teraz został swego rodzaju burdel.